Proszę pana! Tak? Bo my musimy już odwieźć tych Minecraftów do pana i po drodze weźmiemy jeszcze te klocki, bo nam w sumie one niepotrzebne. Dobrze, to niech pan poczeka, tylko wyjadę autem. Dobrze. Już wyjeżdżam. Go tu tu. Mm. Wyjeżdżam. Dobrze. To niech pan ładuje Zinksów, a ja idę po klocki. Dobrze. Oj, sorry, pomyliłem się. Minecraftów. A powiedziałem Zinksów. Okej, już ich ładuję. Minecrafty, chodźcie do auta. Dobrze, już idziemy. Ja idę po klocki. Ja tam wszystkie dam radę tak przenieść. Będę nosił po kilka. One są dość lekkie. Dobrze. Teraz muszę je zapakować do bagażnika. Nie wiem, może jakoś nam wejdą? Ostatnio nam w chód weszły jakoś. Czyli znaczy, że wejdą. Wpakowujemy. Jeszcze tylko ta kupa tych klocków. Zaraz bagażnik będzie pełny. Zapchany tymi klockami. Jeszcze trochę tam klocków powinno wejść. Ojejku, wszystko wypada. Muszę je bardziej poukładać tam. Tam bardziej głębiej. To powinno no tak wejść. Albo najlepiej w taki sposób. Czekaj, bo ten się tam zmieści. Tu się powinien zmieścić jeszcze ten. No, ten się zmieścił. Czekaj, bo wypada wszystko. Kurczę, muszę je najlepiej położyć wszystkie tak. Dobrze, Minecrafty, wskakujcie tam do auta. A was jest ośmiu. Jeszcze wy dwe, dwóch powinniście wejść. Nie za ciasno wam? Nie, dość wygodnie. Dobrze. To ja już będę w aucie czekał. A ja jeszcze wpakowuję te klocki, bo nie chcą wejść. Muszę je bardziej chyba kłaść w taki o sposób. Tak pewnie wejdą.
Ojejku, a mi jeszcze zostało pięć klocków. Trzeba tam poupychać bardziej, to by weszły pewnie. Co jest? Czemu nie wchodzą? Co jest? Nie wchodzą? Wejdzie jakoś ten klocek w końcu. I zaraz jedziemy. Co jest? I jeszcze ten ostatni muszę wpakować. Jakoś. Kurczę, no ten klocek nie chce wejść. Co jest? Muszę bardziej, głębiej. No i co, jedziemy? Zaraz, jeszcze klocków nie wpakowałem. Jeszcze trochę zejdzie. Bo nie chcą wejść do auta. No, jakoś się udało. Jakoś się udało je zapakować. Dobra, bagażnik się na szczęście dało radę zamknąć. Dobrze, no to możemy jechać. Okej, no to jedźmy. Kau tu tu. Mm. Gdy Minecrafty pojechali do ich domu, włamał się złodziej, ponieważ Minecraft zapomniał zakluczyć dom. O, ukradnę sobie telewizor! Ten telewizor jest mój! O, i jeszcze wezmę sobie te krzesło. Dobra. Drzwi, zamknę drzwi i idziemy. Idziemy sobie w fajne miejsce. Dobrze, jesteśmy. Staniemy tu. Dobrze. Wysiadajmy. Wy wysiadajcie przez to miejsce. Dzień dobry, proszę pana. Chcieliśmy tylko odwieźć tych Minecraftów. Dobrze. To odwóźcie. Tu zostawicie ich tu. Chodźcie, chodźcie.
Jeszcze ten creeper. Ojejku, tylko jak ja teraz zawrócę? Nie mam gdzie zawrócić. Ojejku! Minecrafty, niestety musicie się przesunąć, bo ja tutaj będę autem zawracać. Nie mam gdzie teraz zawrócić. Albo wejdźcie sobie do skrzynki. Tak! I za... Dobra, no i mogę jechać. Do widzenia. No do widzenia. Go tu tu! Mm. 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 Dobra, jedziemy teraz tam. Jedziemy. I tu. O, staniemy sobie tu na najbliższym miejscu. Poczeka pan w aucie? E, tylko na sekundkę tu przyjechaliśmy. Hmm. Dobrze, może być. Niech pan poczeka. Dobrze, poczekam. Dobrze, wyjmujemy te klocki i idziemy. O, te klocki najlepiej powrzucam tu. Wyciągamy. Wyciągamy. I jeszcze te. Dobra, i to wszystko. Możemy jechać. Go tu tu. Mm. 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 Wyrobiliśmy na szczęście jakoś. Jedziemy.
O, auto możemy na razie na dworze zostawić. Dobrze, to możemy je tu zostawić. Wysiadaj. Dobrze, już wysiadam. I chodźmy do domu. W naszym domu nie ma telewizora! Ojejku! Co się stało? Nie wiem! Ojejku! W naszym domu był złodziej! Prawdopodobnie! No! Zapomniałem zamkluczyć dom! Ojejku, musimy teraz jechać go szukać! Okej, no to jedźmy! Dobrze, musimy szybko jechać! Teraz już zakluczę dom. Dobrze, i niech pan wskakuje do auta! Jedziemy! Dobrze, już wsiadam! Ja już też wskakuję. Jedziemy. Go tu tu. Mm. Szybko jedziemy! Szukać tego złodzieja! Nie, może gdzieś tam jest. O, jest nasz, jest złodziej z naszym telewizorem! Szybko wysiadaj! O! Jesteś! Złodzieju! Dlaczego ukradłeś nam telewizor? To nasz! E, bo chciałem! Złodzieju, niegrzeczny jesteś! Idź! Idź tutaj! Idź tam do... do tam do... do Minecraftów! Dobrze, to teraz musimy zapakować ten telewizor do auta. Dobrze. Nie wiem, czy w ogóle wejdzie nam ten telewizor. No, tak by wszedł. Ale fotel już nie wejdzie. Musielibyśmy go rozebrać na części, to by wszedł. Dobrze, rozbiorę go. Ojejku, czemu tak ciężko idzie z tym rozbieraniem?
O, jakoś poszło. Teraz za- musimy zapakować to do auta. Czekaj, najpierw to. Ojejku, czemu to nie wchodzi? Tu. Jedno. Ojejku, nie chce nam wejść. Dobrze, to to było... Ojejku, nie, da, nie będzie dało się rady wtedy zamknąć bagażnika. Ojejku. Musimy położyć tak fotel tam, żeby się dało się radę zamknąć. Dobrze, a to pan położy tutaj pod siedzenie. Okej. Dobrze, jedziemy do domu. Dobrze, już też wsiadam i możemy jechać. Dobra, jedźmy. Już jedziemy. Gał tu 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 tu. Mm. Jedziemy. No dobrze, jesteśmy. Tylko jakbyśmy mogli tutaj stanąć. Nie wiem. Możemy stać chyba tak. Albo czekaj, może trochę cofnę. Nie wiem. I tu trochę zawrócę. Trochę tylko. Wjadę i teraz sobie cofnę. Mmm, ojejku, nie wiem, czy nie zahaczę o słupek. Nie, nie, nie zahaczę. Teraz trochę do przodu. I teraz dam do tyłu. Widzi tam pan coś? E, no coś tam widzę. I co już? Już. Może być. Wysiadajmy. Już, już, już. Dobrze, już wypakowuję ten telewizor tego auta. Ale nie będzie dało się rady tak całego domu otworzyć. To będę musiał wtedy auto tam schować. Dobrze, to pan schowa wtedy. A czekaj, bo ja tam mam tą nóżkę od krzesła. Tam! Pod siedzeniem tam. Tylko wezmę ją. Dobrze, ja wstawię tylko auto. E, I możemy wnosić telewizor. Gał tu tu. Mm.
Cz. Mm. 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 Dobrze, już mogę wysiadać. No dobrze, ale najpierw musimy złożyć te krzesło tu. Dobrze, szybko je złożymy, to jest bardzo proste. Czekaj, bo chyba... Tak? Tak. Dobrze, i możemy wnosić to, ten, ten telewizor. No dobrze, telewizor postawimy tutaj, a krzesło wniesiemy na górę. I tu je postawię. No dobrze, i myślę, że to na tyle w tym filmiku. Dobrze, pożegnam tylko widzów. Okej. Cześć! Jeżeli dzisiejszy filmik Wam się spodobał, zasubskrybujcie nasz kanał i zostawcie łapkę w górę. Napiszcie jeszcze swoje wyniki w komentarzach. Zapraszamy Was na pozostałe odcinki. Cześć i do usłyszenia!